Kto tu przyszedł? A kto tu przyszedł? A kto tu przyszedł? A, prawilny widz, siemanko, dzięki, że wpadłeś. Cześć, siemanko, witam wszystkich. Z tej strony Deni Trozyniak, jest to Counter-Strike Global Offensive. Fajnie, że wpadłeś, fajnie, że oglądasz. Łapka w górę, przyjacielu. No, myślałem, tak się zastanawiałem. Wpadnie czy nie wpadnie? Wpadnie czy nie wpadnie? No i wpadł jak mój stary 19 lat temu z moją matką, ale o tym nie chcę dyskutować, bo to jest temat, który boli, tak? To można powiedzieć, że zły dotyk boli całe życie i na przykład pęknięta prezerwatywa również może cię potem boleć przez całe życie, jak to coś wyrośnie, tak? Tak więc lecimy z pierwszą skrzynką, lecimy po kosę, jeszcze nie mieliśmy kosy z tych skrzynek, ale w końcu trafimy, tak? W końcu trafimy, musimy w końcu trafić. No nie może być tak, że otwieramy, otwieramy, otwieramy i nie trafiamy. Znaczy origami trafiamy, ale musimy trafić coś lepszego. Musi to być kosa, musi to być M4. Ale jest Nagew, też jest zajebiście. Wszyscy się super bawią, ale impreza! Uuu, nasi fani tańczą najebani. Trzecia skrzynka, lecimy. Dawać mi tu tą kosę. Dawać M4 ze StatTrakiem. Ty kurwo, ty kurwo, Gaben, ty kurwo, nie chcę tego! Brzydzę się o tym mówić. Brzydzę się na to patrzeć. Nie chcę, nie chcę o tym rozmawiać. No nie chcę o tym rozmawiać, no. No kurwa i znowu! I znowu! <laughs> Wstyd, hańba. Wstyd, dupa, kamieni kupa, jak to mówił minister. No i oczywiście AWP ze StatTrakiem musiała przelecieć. No jakie kurwa gówno jebane! Kurwa 10 origami Nagew. 10 origami Nagew i kurwa jeszcze powinni za tym całym gównem powinni jeszcze tam, nie wiem, jakąś emeczkę dojebać. To jest takie... Wstyd. Żałosne zachowanie. Kurwa nie, kurwa nie, po prostu kurwa no nie! Gaben, czy ty to widzisz? To nie może tak być. Nie, nie zgadzam się na to. Kurwa, no nie zgadzam się na to, no! I'm not agree! Kurwa, anuluj! Cancel! No nie chcę tego, no! Dajcie mi coś fajnego. Dawać kosę. Knife, please. Kurwa nie. Kurwa nie! No po prostu, kurwa, no nie! 250p, no, no, no nie! Nie znoszę tego skina! <coughs> Kurwa mać.
Ostatnia skrzynka. Musi mi coś wypaść teraz. Kurwa mać, no! Ja pierdolę! Ja pierdolę! No nic mi nie leci! Ja pierdolę, nic mi nie leci! Kompletnie nic! Ja pierdolę jego mać! Nic mi nie leci! Wszyscy to widzieli! Nie no, dzięki wszystkim za obejrzenie, no nie wiem, no. Możesz zostawić łapkę w górę, ale czy to ci się podobało? Jak ci się podobało, to znaczy, że lubisz, jak mi nic nie leci. Taki Polaczek z ciebie, tak? Jak nie dasz łapki w górę, tak na wsparcie. Zostaw łapkę w górę na wsparcie, bo Gabriel mnie nie wspiera. Widzicie wszyscy. Zero wsparcia. To tak być nie może. Oj, nie może tak być. Nie no, dzięki wszystkim za obejrzenie, dzięki, że wpadłeś, naprawdę, dzięki, że wpadłeś, no ale nic mi nie dało, no taki syfek tutaj poleciał. Trzymajcie się wszyscy, na razie, cześć, piątka, jebać fubu so much, bo tu nic już więcej nie można powiedzieć, co mogę powiedzieć? Nic, nic, nie chcę o tym rozmawiać, nie chcę o tym rozmawiać.